Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj będzie coś innego, coś wyjątkowego, coś czego jeszcze nie było i coś, co rozpocznie pewnego rodzaju serię. Samochód, który stoi za mną, zostanie poddany modyfikacjom. Zostanie tutaj zrobionych naprawdę dużo rzeczy, tak aby doprowadzić to auto do perfekcji, praktycznie do stanu, w jakim wyjechało ono z fabryki. A znajdujemy się w Gdańsku w J B Custom Classic, w miejscu, które zajmuje się lakiernictwem, blacharstwem, tuningiem, renowacją, regeneracją felg, a w przyszłości nawet i budową hot rodów. Nie jest więc to zwykły warsztat. Pracują tutaj ludzie głównie z pasji, zajmują się projektami, których nie chce nikt wykonać, gdyż są czasochłonne, pracochłonne, ale pasjonaci z tego miejsca spełnią wasze najskrytsze pragnienia. Już za moment pokażę wam dokładnie, w jakim stanie jest ten egzemplarz. Powiem troszeczkę o historii tego modelu. Jeżeli to wydaje się dla was interesujące, kliknijcie przycisk subskrybuj, zaznaczcie koniecznie dzwoneczek, aby być na bieżąco, aby śledzić postęp w pracach nad tym egzemplarzem. A jest to oczywiście pierwsza generacja B M W serii siedem. Model ten był produkowany w latach od siedemdziesiątego siódmego do osiemdziesiątego szóstego roku. Po drodze na rok osiemdziesiąty trzeci wprowadzono lifting. Ten akurat egzemplarz jest z osiemdziesiątego czwartego, ale co warto odnotować, patrząc na tablice rejestracyjne, ostatnia naklejka z przeglądu jest z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Czy to oznacza, że ten samochód na drogach spędził zaledwie kilkanaście lat, a większą część swojego życia mieszkał gdzieś pod dachem w garażu? Na to wygląda. Za chwilę zajrzymy do środka, sprawdzimy, w jakim stanie są skóry, jakie cyferki wyświetlają się na liczniku przebiegu, ale teraz jeszcze tak patrząc na to auto dookoła, podziwiając jego piękną linię, powiem wam, kto jest designerem tego samochodu. Pan nazywa się Paul Bracq i zaprojektował on również inne B M-ki, takie jak na przykład B M W serii sześć E dwadzieścia cztery, które również pojawiło się na moim kanale, serię trzy E dwadzieścia jeden oraz Mercedesa W sto czternaście, W sto piętnaście. Samochód ten, będąc flagowym modelem bawarskiego koncernu, był wyposażony w najnowsze technologie. Między innymi jest to pierwsze B M W wyposażone w system A B S oraz pierwsze B M W, które miało na pokładzie poduszkę powietrzną, ale pojawiła się ona dopiero w osiemdziesiątym piątym roku i to jako opcja. Dodatkową nowinką był na przykład interwałomierz serwisowy, czyli te magiczne ikonki, które oznajmiają nam, kiedy trzeba odwiedzić serwis, na przykład na wymianę oleju. Kolejna rzecz, również nowość, bardzo wartościowa, to ten panel kontrolny, po którym widać, czy mamy jakiś problem z samochodem w zakresie oleju silnikowego, oświetlenia i tak dalej.
To dokładnie Wam pokazywałem podczas prezentacji B M W serii sześć E dwadzieścia cztery. A jak już tak otworzyłem drzwi, sprawdźmy, jak wyglądają fotele, w jakim są stanie. Jeśli chodzi o aspekt kolorystyczny, czerwona skóra, jak dla mnie i dla wielu widzów, piękna sprawa. Jedynie negatywny aspekt możemy zauważyć w tym miejscu. To jest już troszeczkę przetarte od wsiadania, od zahaczania w to miejsce. No cóż, wszystko podlega renowacji. Te fotele będą musiały zostać wyczyszczone, już troszeczkę się błyszczą. Ogólnie tutaj, delikatnie mówiąc, jest pewnego rodzaju poligon. Tutaj praca wre, dlatego tym bardziej zachęcam Was do subskrypcji. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, zobaczycie efekt końcowy i na pewno będziecie zadowoleni. O właśnie, jak jesteśmy już w tym miejscu, tam kryje się sok z gumi jagód. Dajcie znać, jeżeli macie nagrzewnicę do tego modelu, gdyż ten element jest akurat ciężko dostępny. Prezentowany egzemplarz jest wyposażony w manualną skrzynię biegów, tak więc naturalnie rzućmy okiem na pedał sprzęgła. Już przechodzimy pod maskę, pokażę Wam, co tam się kryje, ale jeszcze po drodze rzućmy okiem na drzwi. Tutaj również występuje czerwona skóra z dodatkiem drewna. Podłokietnik wygląda dobrze, nie jest jakoś strasznie wyłokciowany. Warto zauważyć, że lusterka regulujemy elektrycznie, ale jeśli chodzi o podnoszenie, opuszczanie szyb, jest tutaj system Corbotronic. Już podnoszę maskę, ale chciałbym Wam jeszcze pokazać, jak brzmi dźwięk zamykanych drzwi. Trzeba mocno trzasnąć, jak w jakimś Fiacie sto dwadzieścia pięć P. Jeśli chodzi o silniki w B M W serii siedem E dwadzieścia trzy trafiały tutaj tylko i wyłącznie jednostki sześciocylindrowe. Od mocy stu pięćdziesięciu koni w wariancie siedemset dwadzieścia pięć i aż do dwustu osiemdziesięciu sześciu kucy w siedemset czterdzieści pięć i, które było produkowane tylko i wyłącznie na rynek Republiki Południowej Afryki. Wszędzie indziej siedemset czterdzieści pięć i miało dwieście pięćdziesiąt dwa konie. Motorem napędowym w tym przypadku jest jednostka o pojemności trzy i pół litra, a model nosi oznaczenie siedem trzy pięć i. Moc dwieście osiemnaście koni, maksymalny moment obrotowy trzysta dziesięć niutonometrów. Warto odnotować, że na początku produkcji te jednostki nosiły oznaczenie M dziewięćdziesiąt, a następnie M trzydzieści. M trzydzieści zapewne kojarzycie już z takich aut jak na przykład następca, czyli E trzydzieści dwa oraz E trzydzieści cztery. Chociaż tam moce były inne. Z tego co pamiętam, pięć trzy pięć i E trzydzieści cztery ma dwieście jedenaście koni, a nie dwieście osiemnaście. Tak patrząc jeszcze pod maskę z zakresu prac, które trzeba będzie wykonać, to na pewno poprawienie wygłuszenia, gdyż w tym momencie ono praktycznie nie istnieje. Rzut okiem na numerek V I N, abyście w przyszłości mieli pewność, że to to samo auto. I patrząc dalej, tak dookoła, oczywiście jest tu mnóstwo detali, które wymagają poprawy, na przykład spójrzcie na kondycję tych wycieraczek. A wracając jeszcze do wnętrza, tym razem z prawej strony, tutaj możecie zauważyć mnóstwo elementów, które zostały wymontowane. I tak mi się jeszcze przypomniało na temat skrzyni biegów.
Manualne przekładnie były oferowane w wersjach czterobiegowych i pięcio. Tutaj jest piątka. Jeśli chodzi o automaty, na początku tam były nawet trzy przełożeniowe wersje, potem już czterobiegówki. Spoglądając na resztę wnętrza, jest tutaj więcej wykończenia z drewna. To dosyć ładnie wygląda, ale troszkę śmiesznie się komponuje z tym szarym plastikiem. Kwestia gustu, myślę. Dajcie właśnie znać, co sądzicie na temat specyfikacji tego auta, połączenia tych kolorów. A my nieuchronnie zbliżamy się do najciekawszego miejsca w tym aucie, a mianowicie do schowka. Sprawdźmy, jak się otwiera. No właśnie, ten element wymaga poprawy i tu jest miejsce do popisu dla J B Custom Classic. Z chęcią zobaczę, jak naprawią to bardzo ważne urządzenie. A teraz sprawdźmy, jak wygląda wnętrze z tyłu po lewej stronie. Za chwilę zasiądę na kanapie, zobaczymy, czy jest wygodna, czy jest tutaj dużo miejsca. Co warto odnotować już na pierwszy rzut oka, jest tu oczywiście system Korbotronik. No naturalnie, skoro był z przodu, to i musi występować z tyłu, ale patrzcie, co ciekawsze, jest tutaj telefon Philipsa. Docelowo w przyszłości on oczywiście będzie zamontowany, tak jak było w oryginale, tak jak być powinno. No bo na tą chwilę to wszystko wygląda jak na ulicach Tajlandii. No nad tym muszą siedzieć prawdziwi spece. A jak się siedzi w ogóle na tej kanapie z tyłu? Powiem wam, że naprawdę wygodnie. Jest tutaj dużo miejsca. No cóż, to jest flagowa limuzyna, ale sam komfort jest naprawdę, no co tu dużo opisywać. Tak się siedzi. Za moment oczywiście zajrzymy jeszcze do bagażnika, ale patrząc tak na tylną część tego samochodu, zauważyłem takie dosyć ciekawe umiejscowienie końcówek układu wydechowego. Nie tak całkiem na skraju, nie tak centralnie, no troszeczkę na wzór serii sześć. Mi się to podoba, zwłaszcza że są tutaj dwie końcówki. Nadaje to charakteru. Sprawdźmy teraz, jak wygląda bagażnik, jaką ma pojemność. No wiecie co? Troszeczkę jak w jakimś amerykańskim samochodzie. Zmieści się tutaj mnóstwo bagaży. Cztery osoby na pokładzie, walizki w bagażniku i można jechać na naprawdę długą wycieczkę. Jeśli chodzi o zamykanie bagażnika, czy na klapie jest jakaś wnęka? Teoretycznie tak, ale są tutaj naprawdę ostre krawędzie, tak więc albo łapiemy tutaj, jesteśmy prawdziwymi twardzielami, albo od góry w ten sposób. Tak przy okazji to są oryginalne koła do tego samochodu. Rozmiar zaledwie czternaście cali. Jak widzicie, ogumienie jest naprawdę balonowe. dwieście pięć na siedemdziesiąt. Dajcie znać, co wam się podoba bardziej. Taka oryginalna feleczka, czy taki zamiennik z rantem. Wiem, że wiele osób mających B M W lubi ranty, ale czy nie pasuje to bardziej do serii trzy, ewentualnie pięć? Czekam na wasze opinie. Podsumowując, jak mogliście zobaczyć w dzisiejszym odcinku, jest to naprawdę wyjątkowy samochód, któremu warto poświęcić troszkę czasu, energii, pieniędzy i pasji, aby doprowadzić go do fabrycznej kondycji.
Dajcie łapeczkę w górę, jeżeli materiał Wam się podobał, jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmów z tym akurat egzemplarzem, jeżeli chcecie zobaczyć drogę do perfekcji i subskrybujcie, zaznaczając przy okazji dzwoneczek, aby tego nie przegapić. I jeszcze raz dziękuję z całego serca J B Custom Classic. Tutaj macie linki do Facebooka, do Instagrama, pojawią się one również w opisie pod filmem. Zajrzyjcie tam i zgłoście się, jeżeli macie również ciekawy projekt, który chcielibyście odbudować, nie wiecie jak, a chcecie powierzyć to zadanie specjalistom. Dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!